Stypendia naukowe dla wyróżniających się uczniów oraz nagrody dla dyrektorów i nauczycieli. W taki sposób władze powiatu tarnobrzeskiego uczciły Dzień Edukacji Narodowej. W budynku starostwa powiatowego zgromadzili się przedstawiciele placówek, których organem prowadzącym jest samorząd powiatowy. W tym roku wyróżniono ponad 40 osób. Dzień Edukacji Narodowej to najważniejszy dzień polskiej oświaty. Obchodzone 14 października święto to forma upamiętnienia Komisji Edukacji Narodowej, czyli pierwszego Ministerstwa Oświaty, które zostało utworzone w 1773 roku. Zgodnie z tradycją w Starostwie Powiatowym w Tarnobrzegu to okazja, by wręczyć stypendia naukowe dla najlepszych uczniów.
Mamy bardzo zdolną młodzież, 32 stypendystów. Dziś im zostaną wręczone tak oficjalnie stypendia. To dzieci z wszystkich naszych szkół. No myślę, że młodzież bardzo zdolna. Tutaj mamy stypendystów i zdolne dzieci w każdej dziedzinie, bo to i matfis, i poloniści, humaniści, także sportowcy. No, młodzież bardzo zdolna na terenie powiatu tarnobrzeskiego i trzeba w tą młodzież inwestować.
W tym roku dwa stypendia odebrali uczniowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Grębowie, a 8 trafiło do rąk młodzieży z Zespołu Szkół nr 1 w Nowej Dębie. Z kolei uczniowie z Zespołu Szkół nr 2 w Nowej Dębie oraz Zespołu Szkół w Gorzycach odebrali po 11 stypendiów.
Postanowiliśmy też, żeby te stypendia zwiększyć. One zostały zwiększone w tym roku praktycznie o 100%, bo w poprzednich latach wynosiły one 100 zł, w tej chwili podnieśliśmy je do 200 zł. Uważamy, że te potrzeby dzieci, no, trzeba im pozwolić na ich zaspokojenie, a wiemy, że jednak na rynku czy to zajęcia dodatkowe, czy korepetycje, czy po prostu spełnianie własnych marzeń, no jest w tej chwili droższe, więc ta suma tych stypendiów no jest wyższa.
Gratuluję Wam, bo to Wy jesteście dzisiaj najważniejsi młodzi ludzie, którzy poświęcacie czas nauce, którzy rozwijacie swoje pasje, którzy staracie się iść do przodu, gnać ten świat, który naprawdę pędzi przed nami. Doskonale wiecie, jak rozwija się, idzie do przodu sztuczna inteligencja, jakie to jest wyzwanie przed nami, a Wy jako te młode ludzie, stypendyści powiatu tarnobrzeskiego jesteście takim przykładem, że nauka nie jest Wam obca, że dzięki nauce można się rozwijać i dzięki nauce możemy wszyscy czerpać korzyści. Jeszcze raz życzę Wam sukcesów.
Stypendia naukowe starosty tarnobrzeskiego zostały przyznane za osiągnięcia naukowe w poprzednim roku szkolnym. Uczniowie będą pobierali stypendium co miesiąc i mogą je wykorzystać w dowolny sposób. Mogą być to dodatkowe zajęcia, pomoce naukowe, sprzęt czy też realizacja własnych pasji. Poza wsparciem finansowym to również cenna dawka motywacji.
Myślę, że jest to wyjątkowe wyróżnienie. Na pewno każda z nas się z tego cieszy, że trafiłyśmy na tą listę. No ja na przykład jestem w zawodzie fryzjer, więc Ja na przykład lubię się uczyć z przedmiotów zawodowych i myślę rozwijać się w tym kierunku i iść razem z pasją.
Stypendium jest przyznawane za osiągnięcia naukowe, przynajmniej trzeba mieć świadectwo z paskiem. Moje osobiste cele to, żeby ukończyć szkołę z jak najlepszym wynikiem maturalnym oraz egzaminem zawodowym, a później iść na studia dalej w tym kierunku, w którym się uczę, czyli logistyka. Moje pasje, jak pani się pytała, to ja lubię malować, trochę też na rolkach, jakaś aktywność fizyczna zawsze.
Myślę skończyć z dobrym wynikiem szkołę, zdać egzaminy na wysokim wyniku i maturę też tak samo. Wiążę też sobie przyszłość pójść na studia i myślę sobie pójść na logistykę gdzieś w kierunku Rzeszowa albo Lublina.
Drugim elementem obchodów Dnia Edukacji Narodowej było spotkanie z nauczycielami. Nagrody starosty tarnobrzeskiego odebrali dyrektorzy oraz nauczyciele ze wszystkich czterech placówek. W sumie w ramach tej części uroczystości nagrodzono 11 osób. Choć zawód nauczyciela stale się zmienia, to cały czas z wielu powodów jest wymagający.
No ja pracuję już ponad 30 lat. Powiem tak, czy jest trudniejsze? Staramy się sobie radzić, bo takie jest nasze zadanie. Podstawa programowa nam tego nie ułatwia. Co zmiana ekipy, to reforma, bo każdy ma jakąś swoją wizję. Pytanie, czy dzięki temu są szczęśliwe dzieci, czy tylko ci, którzy kolejne reformy wprowadzają. W mojej szkole uczymy techników, mechaników, operatorów CNC, mechatroników, informatyków, czyli są te takie zawody, które bardzo szybko się rozwijają, wymagają jakby dużej uwagi i ciągłego doskonalenia się także przez nauczycieli. Są to ciężkie zawody.
Jak co roku od chyba 99 roku wszyscy starostowie spotykają się przeważnie właśnie w budynku Starostwa Powiatowego z nauczycielami z naszych szkół. Jest to takie miłe spotkanie towarzyskie, na którym też no, gratulujemy, dziękujemy nauczycielom za poświęcony czas, za pracę z naszymi uczniami, za inwestowanie w rozwój naszych placówek oświatowych.
Udział w spotkaniu wzięli także przedstawiciele związków zawodowych oraz kuratorium oświaty. Poza wręczeniem stypendiów i nagród była to także okazja, by porozmawiać o sytuacji w oświacie oraz zintegrować całe środowisko. Nauczyciele przyznają, że takie spotkania są bardzo wartościowe.
Często się mówi w mediach o podwyżkach, bo pieniądze są bardzo medialne, a szkoła to nie tylko płace, to jest praca codzienna, ciężka z uczniem, więc taki dzień dla nas jest też potrzebny jako dla środowiska. To, że ktoś nas docenia, ktoś nas Widzi. Wiadomo, że to jest dla każdego istotne i to nie chodzi o zaspokojenie pewnej próżności, tylko wskazanie na konieczność rozwoju edukacji, doceniania. Przecież kształtujemy w końcu młode pokolenia. Myślę, że społecznie zawód jest niedoceniany, a ten dzień pozwala jednak troszeczkę z tego dołka wyjść.
Wszystkim nauczycielom, nie tylko nauczycielom w powiecie tarnobrzeskim, ale nauczycielom również na terenie miasta Tarnobrzega, na terenie gmin należących do powiatu tarnobrzeskiego składamy najserdeczniejsze życzenia. Dziękujemy Wam za poświęcenie, za to, że w swojej misji, bo chyba tak to trzeba nazwać, jesteście nieugięci, jesteście pracowici i staracie się wykształcić naszą wspaniałą młodzież.